Nagrywamy! Kto wygra? Proszę państwa! Kto wygra? Kogo rzucają?
Nagrywasz?
Kto wygra? Proszę państwa.
Ej, nagrywasz to?
Kto wygra? Dobra, teraz robimy takie coś. Kto wygra? Proszę państwa. Albo nie, poczekajcie. Zaraz do was wracam. Kto wygra? Proszę państwa, proszę. Oj, sorry. <laughs> Dobra. Proszę państwa, kto wygra? Kto wygra? 2 na 2. Kto wygra? Kto wygra? Proszę państwa. Kto został wyrzucony? Tam, tu, tam ci, tu i tam ci, tu. Ty masz iść walczyć. Ty idź walcz. Dobra. Robimy zgraje takich. Albo mam pomysł. Zaraz do was wracam. Dobra, jestem po krótkiej chwili i zobaczymy jak, zaraz zobaczymy, jak wylatują bałwana, a ty wypadł. Wypadł. No kurde. Co? Wypadł. Dobra. Tam są. Tutaj się pospamią. I teraz wrzucamy te. Na dół, na dół. I zaraz zobaczymy, jak wylatują bałwany.
Tak, jedno HP ma. Skok ognia.
Oła! Wziął mnie w górę. I zaraz będę... Nie. Poczekajcie, zaraz znowu do was wrócę. Już jestem. I woda. Nie no. Dobra. Tutaj już jestem. Pospamimy tego i tego. Zaraz w górę będą wylatywać bałwanki. Zaraz zobaczycie. Duf, duf. I bu. Do mnie lecę. To właśnie była wojna gigantów. Cześć.